Drodzy bracia i siostry, czciciele świętego Wincentego Pallottiego, który nas gromadzi na, tych, na tym triduum w tych dniach, dziś, jutro i w niedzielę, abyśmy mogli wpatrywać się w Niego. Dziś, to znaczy dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, przypada sześćdziesiąta rocznica kanonizacji świętego Wincentego Pallottiego. W Bazylice Świętego Piotra dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w godzinach przedpołudniowych papież, dziś już święty Jan dwudziesty trzeci, w obecności dwudziestu ośmiu kardynałów, kilkuset biskupów, w tym pięciu biskupów pallotyńskich, tysięcy wiernych, wypowiedział takie oto słowa. Uznajemy świętym Wincentego Pallottiego i wpisujemy go do katalogu świętych. A tym dokonał kanonizacji. Jak mówią świadkowie, był to zimny poranek, ale bardzo podniosły. I chcemy dziś patrzeć właśnie na świętego Wincentego Pallottiego nie jako historię człowieka z przeszłości, nie jako osobę, która już dawno przeminęła, ale jako żywego, tego, który żyje w Bogu. Tak pięknie Jan Paweł drugi powiedział o świętych. Święci żyją świętymi. Święci nigdy nie umierają. Święci rodzą świętych. I my, jako czciciele świętego Wincentego Pallottiego, chcemy spojrzeć właśnie na jego osobę jako na tego, który żyje w Bogu, który nie umarł, choć odszedł z tej ziemi, z tego świata i żyje nadal w Bogu. Zresztą sam zapisał w dzienniczku duchowych, duchowym: patrzę na was i widzę was w Bogu. Kocham was w Bogu. I zapewne dziś cieszy się tą naszą obecnością, wpatrując się w oblicze Boże, cichutko szepcze Bogu te nasze intencje, które przynieśliśmy, by przez Jego pośrednictwo polecać miłosiernemu i dobremu Panu. I chcemy dziś, jutro i w niedzielę spojrzeć, patrzeć w przeszłość, ale widzieć przyszłość, by zobaczyć korzenie nasze, by zobaczyć piękno świętego Wincentego Pallottiego i charyzmatu, który pozostawił. Chcemy dostrzec właśnie źródło jego świętości i rozpoznając w nim przykład, iść Tak jak On nam podpowiada, jak ukazuje nam drogę pewną do świętości, którą sam otrzymał. W niedzielę, w ubiegłą niedzielę byłem w Wadowicach i kiedy nawiedzałem groby naszych współbraci, na dłużej zatrzymałem się przy księdzu Alojzym Majewskim, założycielu polskiej prowincji Stowarzyszenia Apostolstwa Katolickiego, czyli założycielu polskich Pallotynów. Modliłem się tam, także myśląc o tym dzisiejszym spotkaniu. I kiedy w poniedziałek rano odprawiałem mszę świętą w domu macierzystym, w tej kaplicy, która była pierwszą tu na obecnych ziemiach Polski, kiedy byłem zwrócony, tak jak teraz, od ołtarza w stronę chóru, na chórze nie dało się nie zauważyć dużego napisu. Napisu, który Pallotti uczynił swoim i uczynił niejako hasłem swojej świętości, swojego życia. Caritas Christi urget nos, a więc miłość Chrystusa przynagla nas. I wtedy, odprawiając w poniedziałek mszę świętą, pomyślałem, choć chciałem i już miałem jakieś zręby dzisiejszej homilii przygotowane, chciałem ukazać Pallottiego jako opiekuna ubogich, bo w tym kierunku pokazuje nam papież Franciszek, żeby patrzeć na tych, którzy są najsłabsi, najbardziej potrzebujący pomocy. Ale wtedy, w poniedziałek, mówię nie. Ten, to hasło Pallottiego będzie dobrym rozważaniem na dzisiejszy wieczór i na początek tego triduum ku czci świętego Wincentego Pallottiego, a jednocześnie początek rozpoczęcia jubileuszu dziękczynienia za stuletnią prawie obecność jego charyzmatu w tym miejscu. Co oznaczają te słowa? Miłość Chrystusa przynagla nam, przynagla nas. Pallotti całe swoje życie budował właśnie na miłości. Na miłości, która jest sercem tych dzieł, które założył. Miłości, która ma ożywiać te dzieła, które założył. Całe dzieło zjednoczenia apostolstwa katolickiego, do którego należą ludzie różnych stanów, ludzie różnych kultur, którzy chcą naśladować, iść za Pallotti. I tego dzieła, którym jest Stowarzyszenie Apostolstwa Katolickiego, które ma ożywiać to dzieło zjednoczenia, ma być tym motorem ożywiającym całe dzieło zjednoczenia Apostolstwa Katolickiego. I Pallotti bardzo często mówił i pisał Tak, jeżeli zabraknie jej, to znaczy, jeżeli zabraknie miłości, kiedykolwiek braknie miłości, to nie ma apostolstwa katolickiego. I wiemy, że swoje zawołanie święty Wincenty Pallotti zaciągnął i niejako przejął od świętego Pawła. Caritas Christi urget nos. Miłość Chrystusa przynagla nas. To zawołanie wziął z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, kiedy apostoł narodów tłumaczy Koryntianom, skąd w nim tyle gorliwości, skąd w nim tyle Bożego zapału. Ten zapał świętego Pawła pochodzi właśnie od miłości, miłości samego Jezusa Chrystusa. Grecki czasownik urget to synenchej, to znaczy tłumaczy się go jako przynagla, ale posiada także ono inne wymiary. Otacza zewsząd, ogarnia, wypełnia całkowicie przestrzeń. Można więc powiedzieć, że to Pawłowe zawołanie, miłość Chrystusa przynagla nas, jakby miłość Chrystusa otacza nas zewsząd. Miłość Chrystusa jest wszechogarniająca nas, czy też obejmuje nas. Miłość Chrystusa jest miłością, która zalicza nas do grona kochanych. A jeszcze inni mówią, że miłość Chrystusa przytula nas. Właśnie święty Paweł ukazuje Chrystusa jako swojego oblubieńca, od którego czerpie cały zapał apostolski. Ta miłość Chrystusa, święty Paweł mówi, chce mnie przy-, ogarnąć, chce mnie przytulić. I właśnie on przyjmuje tę miłość, ale nie jako Chrystusa, jako władcy czy sędziego, ale tego, któremu oddaje się całkowicie, powierza się bezgranicznie, bo ta miłość przytula, przynagla, scala, jednoczy. Miłość Chrystusa obejmuje z każdej strony, a więc jeżeli przyjmuję tę miłość, to ta miłość wypełnia mnie najbardziej i w tej miłości mogę być najbardziej sobą, najbardziej jestem zintegrowany, powiedzielibyśmy językiem dzisiejszym. I trzeba nam, kiedy wpatrujemy się w świętego Wincentego Pallottiego, który ogarnięty, tak jak święty Paweł, tą miłością, przytulony do miłości, czuje się kochany przez Pana Boga jak nigdy i nigdy nikt inny. Właśnie trzeba nam stawiać sobie pytania.
Gdzie szukam ukojenia? Gdzie szukam wewnętrznego scalenia? Gdzie szukam wewnętrznego pokoju? Czy na co dzień udaje mi się pamiętać, że ostatecznie nie żyję dla siebie, ale żyję właśnie dla Chrystusa, a żyjąc dla Chrystusa mam żyć także dla innych? Pytajmy także siebie, tak w ciszy swojego serca, może podczas modlitwy na zakończenie dnia, kiedy doświadczyłem miłości Chrystusa? Kiedy doświadczyłem tej miłości, która wypełnia moje serce, daje to ukojenie? Kiedy poczułem się, czy poczułam się yy, przytulonym do serca Jezusowego? Pamiętamy te słowa także wypowiedziane przez Jezusa do świętej siostry Faustyny. Faustyno, powiedz ludziom, że nie chcę nikogo karać za grzechy, ale pragnę przytulić do mojego miłosiernego serca. On, Król miłości i nieskończonego miłosierdzia. Jeżeli otworzymy przed Nim nasze serca, przytuli nas, ogarnie, niejako scali nas wewnętrznie, da nam ten pokój, który będzie promieniował. I trzeba nam przywoływać te momenty, kiedy doświadczamy tej miłości kojącej, scalającej, przytulającej, wszechogarniającej miłości Chrystusa. A jeżeli jej nie doświadczyliśmy, to zawsze możemy prosić, a Pan nigdy nie pozostaje obojętny na wołanie tych, którzy mają przed Nim otwarte serce, którzy tęsknią za Jego obecnością, którzy szukają Jego pokoju i Jego miłości, Jego miłosierdzia. Dlatego to pytanie i ta modlitwa jest tak bardzo istotna. Święty Paweł mówi o miłości Chrystusa. I święty Wincenty Pallotti, przejmując właśnie to zawołanie, to uszczęśliwiające zawołanie Pawła, miłość Chrystusa przynagla nas, Caritas Christi urget nos. Trzeba nam właśnie czynić swoim. I duchowość świętego Wincentego Pallottiego jest oparta na tym, można powiedzieć, skrzydle, zawiasie, na tym korzeniu, którym jest miłość Jezusa Chrystusa. Punktem kulminacyjnym w całej działalności, czyli najważniejszym w całej działalności świętego Wincentego Pallottiego jest miłość, doświadczenie miłości. I Pallotti miał bardzo wiele momentów w swoim życiu, kiedy tej miłości doświadczał. Doświadczył jej dziewiątego stycznia tysiąc osiemset trzydziestego piątego roku, kiedy obchodząc Epifanię, Medytując, do, doznał ten, tej wizji założenia całego dzieła zjednoczenia apostolstwa katolickiego, kiedy doświadczył tej obecności Boga Trójjedynego, Boga Ojca, Boga Syna Bożego i Boga Ducha Świętego. Doświadczył wcześniej tej, tej miłości, kiedy w zaślubinach z Maryją doznał właśnie tego potrójnego daru. Daru, że jest przez Boga tak bardzo kochany, że Bóg powołał go z miłości, że Jezus Chrystus daje mu poznać tę miłość, która jest w jego sercu, a która prowadzi, jak mówi dziś autor listu do Hebrajczyków, do zawarcia tego nowego przymierza. To stare przymierze było przymierzem prawa, a Jezus Chrystus zawiera to przymierze miłości, oddając swoje życie za każdego z nas. I Pallotti właśnie w zaślubinach duchowych doznaje tej miłości, która jest w sercu Jezusa Chrystusa. I ten trzeci dar to, jak sam zapisał, przemianę w Ducha Świętego, który jest duchem miłości. Duchem miłości rozlanej w sercach każdego z nas. Ta miłość Boża rozlewana jest przez Ducha Świętego. I właśnie to są znaki, o których mówi Pallotti, znaki Bożej miłości pośród nas. Pierwszym znakiem jest właśnie dzieło stworzenia. Bóg, jak mówi Pallotti, sam w sobie jest pełnią i sam w sobie jest źródłem szczęścia. Nie potrzebował ani człowieka, ani żadnego stworzenia, by doznać pełni czy by być szczęśliwym, bo jest w sobie nieskończonym, nieskończoną miłością i pełnią. A jednak Bóg chce się dzielić tą miłością, która jest w Jego wnętrzu, w Jego sercu, która jest miłością Trójcy miłujących się osób i stwarza cały wszechświat, stwarza człowieka na swój obraz i swoje podobieństwo, aby tę miłość przekazywać, aby ta miłość mogła być przyjmowana przez człowieka. I to jest pierwszy znak Bożej miłości, mówi Pallotti. Znak Bożej miłości, którą my mamy rozpoznawać. Jesteśmy stworzeni na wzór i podobieństwo, obraz Boży. A więc stworzeni jesteśmy do szczęścia i do pełni miłości. Drugim takim znakiem Bożej miłości pośród nas jest dzieło odkupienia. To to, że człowiek nie w pełni zrozumiał ten dar, akt Bożego stworzenia, że Bóg stworzył go do szczęścia Odrzuca tę miłość Bożą, wybiera grzech. Człowiek wybiera grzech i Bóg nigdy nie rezygnuje, mówi Pallotti, nie rezygnuje z tego daru, z, z człowieka, a wychodzi naprzeciw człowiekowi, dając swojego Syna, aby go zbawił, aby nas zbawił. I to jest ten drugi znak miłości Boga pośród nas. Bóg daje nam siebie, daje swojego Syna, abyśmy my mogli odzyskiwać w sercu pokój przez pojednanie nas z, ze sobą, abyśmy mogli w sercu odnajdować Jego miłość i by ta miłość mogła w nas wzrastać. I ostatnim znakiem Bożej miłości, o którym mówi Pallotti, właśnie, właśnie czerpiąc z tego y, Pawłowego wyznania, że miłość Chrystusa przynagla nas. Pallotti mówi, że tym trzecim znakiem jest dar Ducha Świętego, który nieustannie objawia prawdy Boże, który mówi w naszych sercach o Bożej miłości i który zawie-, zawiera czy odnawia w nas to przymierze zawarte w stworzeniu, odnowione, oczyszczone w, w odkupieniu, i Duch Święty nieustannie jest nam udzielany, by ukazywać nam Bożą miłość. I stąd, według Pallottiego, właśnie z tego potrójnego daru, daru stworzenia, odkupienia i uświęcenia przez Ducha Świętego, rodzi się w sercu człowieka odpowiedź. Odpowiedź, którym jest apostolstwo. Odpowiedź, którym jest troska, bo apostolstwo co to oznacza? Że mamy być apostołami. To znaczy, że mamy y, pragnąć tego szczęścia dla siebie. Pra- mamy nieustannie odnawiać w sobie tę miłość, którą Bóg wlewa w nasze serce, ale mamy pragnąć tego szczęścia dla innych, że jesteśmy odpowiedzialni za to, by zawalczyć i walczyć o innych, by doświadczyli także tego szczęścia uzdrawiającego, tego szczęścia wynoszącego nas ponad nasze słabości i nasze grzechy, byśmy zawalczyli o zbawienie drugiego człowieka. Mamy być apostołami. Pallotti właśnie całym swoim życiem, doświadczając Bożej miłości, pokazuje nam, że nie możemy ani na chwilę spocząć, ani na chwilę y, zapomnieć o tym, że jesteśmy kochani przez Boga i mamy ukazywać tę miłość, y, która będzie, będziemy, której doświadczamy, która jest wlana w nasze serce. Mamy ją ukazywać innych i walczyć o zbawienie innych.
A więc prośmy dziś, w czasie tego Triduum i przez te kolejne dni, aby ta miłość, którą Chrystus objawia w czasie Eucharystii, którą daje nam także tu podczas słuchania Słowa Bożego, by ta miłość nieustannie przynaglała nas, by nie miłość własna, nie zapatrzenie w siebie, ale miłość Chrystusa, by nas odnawiała i przynaglała nas do coraz większej gorliwości i coraz większego, e, coraz większej troski o zbawienie swoje i zbawienie innych. I tego Wam z całego serca życzę. Amen.